Patrząc na wyniki szpitali w roku 2017 i 2018, gdzie 2018 już była tendencja wzrostowa, ale w tym roku chyba będzie ponad 100% tego, co było w tamtym roku. Patrzę to również na przykładzie mojego szpitala, gdzie koniec roku 2018 zakończyliśmy kwotą 200-250 tysięcy na minusie, a w tej chwili na koniec lipca już jest 800 tysięcy, a pani dyrektor mi powiedziała, że na pewno na koniec roku będzie między 1 800 000 a 2 miliony, bo to też wynika z tego, że minister zdrowia, jak i ten, jak i poprzedni, dają rozporządzenia odnośnie podwyżki płac dla personelu w szpitalach. Nie wiąże się to razem z tymi pieniędzmi, które powinien Narodowy Fundusz Zdrowia nam dawać. Także, tak powiedziałem, sytuacja jest katastrofalna. Prosiłem kolegów, jakie wyliczenia oni mają na koniec lipca. No i na pewno stanowisko konwentu będzie z kolei znowu do wojewody, do ministra i do premiera. To samo się dotyczy, jeśli chodzi o oświatę. My wiemy, że w tym roku dołożymy do oświaty 3 miliony 800 tysięcy, a już dzisiaj się boimy z tego, bo nie wiadomo, co od 1 września żeśmy nie dostali tej nowej subwencji, a sami wiemy, że kombinuje Ministerstwo Oświaty, żeby to skorelować razem z dochodami powiatów. Czym samorząd biedniejszy dostanie ponoć lepiej, a czym bogaty, to dostanie bardzo mało. No jest to nienormalna sytuacja. Zresztą na zarządzie w Warszawie prezes, no nie prezes, a minister Piontkowski już zapowiedział, że jak dają pieniędzy, to gdzieś koło 75 do 78 średnio tej kwoty, która jest, a resztę będzie musiał pokryć samorząd różnego szczebla gminnego, powiatowego. Kwestia dróg. Jak wiemy, na początku roku pan premier mocno, mocno się chwalił, że na drogi lokalne pójdzie 6 miliardów. Ja tych miliardów na Opolszczyźnie nie widzę. Póki co jest to kwota gdzieś może troszeczkę większa jak w tamtym roku. No i też wiele, wiele samorządów po prostu liczyło na więcej, a mamy zupełnie mniej, a dzisiaj widzimy, że przynajmniej w moim powiecie ciśnienie społeczne na remont i modernizację dróg jest bardzo duże.
Podstawą jest funkcjonowanie szpitala powiatowego w Prudniku, szpitala w Białej. To jest dla nas kwestia priorytetowa, najważniejsza. Niemniej jednak również w oświacie nie brakuje problemów. Z jednej strony chodzi o zagospodarowanie obiektów oświatowych, żeby tętniły życiem, żeby niektóre sale nie świeciły pustkami, ale z drugiej strony też o nowe tematy, na przykład związane z podwyżkami dla nauczycieli, które rząd chce od września przyznać. Natomiast z tego co wiemy, nie zabezpiecza na te podwyżki w 100% środków. Niecałe 80% Jest zabezpieczone, reszta ponoć ma być płacona z kiesy samorządów. My nie jesteśmy na to przygotowani. No i może to wygenerować nam kolejne duże problemy finansowe. Złożyliśmy w ostatnim czasie dwa wnioski do tego funduszu, dwa projekty dotyczące dróg powiatowych istotnych dla rozwoju naszego powiatu. Pierwszy z nich dotyczy drogi relacji Biała-Pogórze, kolejnego odcinka tej drogi, a drugi kontynuacji modernizacji drogi Dzierżysławice-Racławice. Oba te projekty mają szansę na sfinalizowanie pozytywne. Jeden jest na liście głównej dofinansowania, drugi na liście rezerwowej, ale nie wiemy, w jakim procencie otrzymamy dofinansowanie, więc czekamy na konkrety. Na razie są one dosyć pozytywne, te wieści, ale jeszcze nie wiemy, jak to się finalnie zakończy.
Wszystkie trzy tematy są dosyć istotne i dosyć trudne dla samorządów powiatowych. Pierwszy, szpitale, ujemne wyniki finansowe i pogłębiający się kryzys finansowy, jaki dzisiaj spędza sen z powiek wszystkim tym, którzy w swoim zasobie mają szpitale. Jest to chyba największy problem, bo najbardziej dotyka mieszkańców. Zdrowie, bezpieczeństwo zdrowotne i życie to są te istotne elementy naszego działania publicznego i to jest największy problem i nad nim, mimo tego, że dyskutujemy już od długiego czasu, niewiele poprawy widać. Pogłębiające się ujemne wyniki finansowe. Mam nadzieję, że po wyborach jakiś sygnał dotrze do tych, którzy mają wpływ na finanse publiczne i to finansowanie będzie zwiększone. Druga rzecz, która dosyć trudną sprawą, a mianowicie kadra lekarska, mimo tego, że nie są to najmniejsze pieniądze, jakie wydajemy na utrzymanie pracowników, są duże braki, jeżeli chodzi o kadrę medyczną i tutaj problemy z lekarzami. To, co się dzieje teraz w województwie opolskim, dwa oddziały w dwóch szpitalach powiatowych zamknięte. W powiecie głubczyckim była sytuacja, że był czasowo zawieszony i cały czas jesteśmy na granicy. No, w każdej chwili może nastąpić kryzys i podobny scenariusz, który mieliśmy z zawieszeniem oddziału, może wystąpić w każdym momencie.